Witam bardzo serdecznie w kolejnej części zagramy w Łowca Demonów 5 Obecność, a skończyliśmy na tym, że... Gdzie jesteśmy w ogóle? Mapka. Piwnica. Jesteśmy w piwnicy. Tak, lampa się przyda, ale dopiero... Dopiero pewnie jak ją odpalimy. Tu coś jest. Ale tam jeszcze coś było. Muszę wrócić. Nie wrócę już. Wrócę. Tu jest. O to mi chodziło. To. A to jeszcze powinien być gdzieś ten pieseł, nie? Pieseł może się pojawi, jak odblokujemy. Jak tutaj, o, świecimy światło. W tej części. Tutaj pieseła nie ma. Przynajmniej nie widzę. Dobra. Haczyk na ryby. Zapalniczka. Już ją widzę. Czarna bila. Bila pewnie będzie gdzieś schowana. Rękawica. Jest piramida. Piramida. O. Co mogę tym zrobić? Dobra, potem zobaczymy, co można z tego, co można tym zrobić. Dobra, piramida. Piramidy tutaj na razie nie widzę. Tu jest... To jest czarna bila. Tak. Spławik mamy. Ołówek. Ołówek, ołówek. Mamy rzutkę. To nie był ołówek. A tu co to jest? Kaseta. Aspik. Aspik. Tu jest. O, mamy haczyk. Jeszcze guzik. Tu jest guzik. O, tutaj. Ale ołówek. Ołówek, ołówek, ołówek. Może w tym zeszycie będzie. As. Pik. Celownik. Ten gość był chyba na czyimś celowniku. A, to może... A nie, nożem tego nie mogę. A widzieliście to? Że wcześniej próbowałem tym nożykiem... Kozik to jest nóż. <clears throat> Kozik to jest. Kozikiem próbowałem coś zrobić i nie zaskoczyło. Piramida. Dalej piramidy nie widzę. Tu jest piramida. I ołówek tutaj był. Mamy zapalniczkę. Tutaj jeszcze jest coś. Właśnie takiego generatora teraz potrzebuję. Niestety brakuje uchwytu. Dobra, możemy to odpalić? Tak jest. Korytarz w piwnicy, ale.
Kurczę, przecież... Tutaj mam szukać tych zwoi. Tu jest zwój i tego kryształu, a pies był przecież w bonusowej części Zagubione Światy. Mamy lejek? Mógłbym podważyć zatrzask od środka, gdybym miał coś bardzo cienkiego. No na razie nic nie mamy cienkiego. Nie ma sensu wspinać się na górę. Cokolwiek to było, może nadal tam być. Może uda mi się zajść to coś od tyłu. O! O ty! Kombinerki. Kombinerki. Dobra. Kombinerki. Tym też nie. No to będziemy musieli iść tutaj. Mamy kanister. Kanister. Tu jest kryształ, ale musimy zaświecić najpierw światło. Muszę naprawić lampy w piwnicy. Uchwyt. Ja nie mam uchwytu do tego. Tu jest... Kurczę. Dlatego nie widziałem. Linijka. Linijka i tą linijką będziemy mogli sobie otworzyć tą szafkę. To jest uchwyt? Brakuje jednego fragmentu zdjęcia. Dobrze. Takie zagadki to ja lubię. Muszę uzupełnić paliwo. A mogę to kombinerkami? Tak jest. Lejek. Benzyna. No i gitara. Muszę uzupełnić paliwo, ustawić suwaki.
No i mamy. Włącz światło. Mamy światełko. Tutaj jeszcze coś jest? Chyba tutaj nie ma nic jak na razie, ale chyba tutaj jest ta mysz. Może będzie potrzeba tutaj dać sera. Lodówka. Co to za dieta, która polega na zawiązaniu sznura wokół lodówki? Tu jest zwój. Jeszcze tu jest. O, kryształ. Elektryczna rękawica? Zdaje się, że potrzebują zasilania, a nie baterii. Wow. Dobra, co my tutaj musimy jeszcze znaleźć? Jedną. Dobra, to już mamy. Teraz łańcuch. Łańcuch i takie coś. Tylko gdzie takie coś znajdę? Tu jest. Dobra, mamy. Mamy. Brakuje jednego przedmiotu. To jest jakiś wężyk? Tu jest. Nie, to nie to. Mamy. Piła łańcuchowa. Możemy tutaj to pociąć? Piłą łańcuchową? Raczej nie. Skąd mam wziąć klucz do tej kłódki? Chyba będę musiał ją złamać? Nie. Mózg. Jestem pewny? Ej, jestem pewny, że jest jakiś całkiem przyjemny i zarazem brutalny sposób na otwarcie tych drzwi.
Ta kratka jest przynitowana. Raczej piłą tego nie będę mógł ściąć, ale wolę się upewnić. No przecież piła. Tu jest kryształ. Szukamy teraz zwoju. Zwój tu jest. No, hop. Zmieniaj się. No i mamy to. Mamy 10. zwój z 28. Tutaj do góry możemy wejść? Albo najpierw tu. Sprawdźmy, co tu się kryje. Pojemnik do spryskiwacza. O! Do takiego zamka nie potrzeba nawet wytrychu. Dobra, tutaj nic nie zrobimy. Tu jest jakaś dziura. Aha. Tu? Pozbądź się rośliny, która blokuje wejście. Ten kot wygląda na groźnego. Powinienem go przegonić. A ja już wiem. Tu damy myszkę. Tylko potrzebuję jeszcze zwabić jakąś mysz. Tylko nie wiem jak. Gdzie to było? To było tu? Tutaj to było. Pyk. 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 No i mamy. Teraz mamy brzytwę. Jakiś przycisk. Brzytwa i jakiś przycisk. Już wiem, gdzie potrzebny jest ten przycisk.
No i co? Aha. Aha, dobra, już wiem. Zielony, żółty. Zielony, żółty, czerwony, pomarańczowy. No i mamy. Tu była podpowiedź z tymi owocami. Kto trzyma w lodówce klucz płaski? To kolejny mózg. Nie mogę go zabrać? Najwyraźniej chodzi tu o mózgi. No i właśnie tego, żebym się obawiał, znowu taka zagadka. A mogę to odkręcić? To nie tutaj. Ej. Nie, tutaj nic. Tutaj coś trzeba zrobić. Tylko co? Aha, tutaj wody też. Aha. Myślę, że tu można wody nalać. Ale raczej nie. Potrzebuję tylko trochę sera. Ale skąd wezmę ser? W lodówce nie było tego sera? Nie ma. Nie można tam teraz wejść do lodówki. Tu jest kiełbasa. Mysz była tutaj.
No dobra, skąd teraz wziąć ser? A kurczę. Niekompletny spryskiwacz. Szydło. Środek chwastobójczy. Środek chwastobójczy. Mamy szpraj jakiś. Smar w szpreju. Mamy mózg. Będziemy rozwiązywać te kółeczka. Ty, no i nie ma. Zrobiłem. Super. Dobra. Tu mamy co? Mamy kurek. Mamy kurek. Tu jest ser. To dawaj. Ser do klatki. To było u góry? Nie tu. Wróć. Wróć. Tutaj. Mamy mysz. A to mogę wyciągnąć? Mogę. Część spryskiwacza. Aha, to ja muszę sobie znaleźć. No i proszę. Muszę sobie znaleźć części z tego. Nie mogę tutaj włożyć? Nie. A to? Też nie. No dobra. Tu. Aha.
Dwa klucze, to już wiem. Wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi. Gdzie był ten... A, tu był... Nie. Gdzie był ten kot? Ale jazda. No jestem tu. Tutaj. W ścianie. Zaklinacz kotów. Tu jest drugi klucz. Potrzebuję jakiegoś haka, żeby podnieść tę klapę. Dobra. Potem zajmiemy się hakiem. Teraz musimy rozwalić kłódkę. Mapa. No, teraz pokaż. No i mamy. Nacisnąłem, nawet nie zdążyłem przeczytać, co tam pisało. Spryskiwacz na chwasty. Spryskiwacz na chwasty. To chyba tutaj. Dobrze. Zawiasy ani drgną. Przesuwaj zatrzaski w lewo i w prawo, aby odblokować drzwi. No i mamy. Sala wystawowa.
Edmund, stop, please. You're not yourself.
Let me off, woman! I have to finish this.
No!
Dobra, winda wróciła. Ja tu mam kryształ i jeszcze szukamy od razu zwoju. Zwoju? Zwoja? Zwoju. Gdzie jest zwój?
Tutaj. Musimy poczekać, aż się zmieni znowu. Mamy.
Wait, are you all right?
Please save him. His soul is possessed. You can see it in his eyes.
Don't worry. Everything will be fine, I promise you.
Professor Ashmore lied about the museum not being haunted. And he destroyed us and our business. Edmund started to black out. The museum started to fail. We were losing it day by day. Here, take the key to my room. You'll find the explanation there.
Dobra, dawaj.
I assume he's going for the attic to fix the internet connection lost due to the power surge.
This is strange. Vera, she's gone. I have to stop him. Edmund and whatever possessed him. I've got to solve this case.
Że niby co, ona nie żyje? Zabił tą kobietę? Cóż za nieszczęście. Staruszek musi być opętany lub kompletnie obłąkany. Całkiem utracił kontrolę i ktoś musi go powstrzymać. Ruszam za nim. Dobrze, za chwilę. Najpierw musimy tutaj posprawdzać, co jeszcze jest. Jest tak brudne, że nic nie widzę. Ja też nic nie widzę. Tu mamy wieszak. Uuu. To ser nie. Gąbka. Ser. Nie, nie potrzebuję teraz tego. A jak gdybym tą gąbkę zamoczył? O. Nie, to nie działa. Potrzebuję jakiegoś haka. O, wiesz, nie wieszaka. Proszę, mamy maskę. Mamy coś tam. Środek czyszczący. No i co? Tak. Tak. Mamy. Papier. To też sobie wezmę. No i co teraz? Ja mam tych znaków szukać na tych twarzach? Chyba tak.
No. Są takie eski. Eski, eski. Bym potrzebował. Nie ma. A, tu są. Są eski. Teraz jakieś... O, tutaj to. Tak. Tak. O, i to. Mamy. Mamy. Jakiś trójkąt z dwoma kreskami w górę. O, tutaj to jest. Teraz potrzebowałbym jedno z tych trzech. A, o, jest tutaj. To. To. I tutaj mamy wszystko. Nie. Co teraz? Jakieś takie dziwne nożyczki tu są. Znaczy się tak wyglądają jak nożyczki. Tutaj są. No. A myślałem, że to jest to. Tu mamy. Teraz taką choćby procę. No i nie ma. Może na tym będzie.
Tu jest. Na nosie było. I tu jeszcze jedno jest. Teraz kwadrat właśnie taki. Teraz cztery kwadraty obok siebie. Tutaj oko. Nie. Dobra. Myślałem, że od nowa. Oko, ale podwójne. Nie, pojedyncze. Podwójne to ja znalazłem. No i? To nie to. I przy okazji muszę poszukać trójkąta z paskiem pod spodem, z kreską. Pod trójkątem, nie obok. Gdzie jest to oko? Tu mamy trójkąt, trójkąt. Tu jest trójkąt. Tu jest oko. Co mamy? Co mamy? Część zamka. Super. Pięknie. Możemy wejść? Możemy. Ale do tej windy <laughs> wejdziemy sobie w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie kciuka, jakieś komentarze. Ja już dziękuję. I do usłyszenia w następnej części. Bye.